Witam was, chodźcie.
No, co się stało?
Musimy coś załatwić dzisiaj pilnego i obiecuję wam, że na tej podróży żaden z was nie wyjdzie stratny. Zapraszam za mną.
Boję się ciebie, Gremlin.
Oj, Huarix, ja wiem, że ty chciałeś coś zrobić wczoraj.
Szczerze. Co?
O, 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 o.
Co chciałem wczoraj?
Patrz, co mam.
Nie.
Hmm, czerwony blok.
Tak.
To jest czerwo- redstone'owa latarnia?
Sam jesteś redstone'owa latarnia.
Dzięki.
Tylko tak.
No nie wysadzaj mu wieży Eiffla.
Co? A czemu nie?
Porąbało cię?
Czemu nie? O, jak walnęło!
Idealnie jak cię uderzyłem, idealnie jak cię uderzyłem, to pioruny były.
A ja, ja nie poczułem uderzenia.
Ja się boję.
Ale wiecie co? Nie, idziemy do płaczka.
To znak.
Idziemy do płaczka. A kto się spłakał i zesrał w internecie?
O, niewidzialny kolega.
A, Barson!
Ej, ale wiecie co? Bez kapy to któregoś dnia e, ja e, właśnie po Bloodmonie zaatakowałem tego go, bo pomyślałem sobie, że, e, że to jest ten.
Nie myślę, że to szkielet z daleka.
Tak, ja go zaatakowałem. Nawalałem się z nim. Taki, taki jestem. Pro gamer. Ty, tutaj jest najazd. Dzień dobry.
O nie.
Ty, co jest? A ja nagrałem odcinek z najazdu, ale go nie wrzuciłem, bo nie chce mi się montować.
To spoko, za chwilę będziesz... Macie, ktoś z was ma mm, tego? Z Omen?
Ja nie mam.
Nie, bo nie było typa z banerem.
A, szkoda, bo... Bo byśmy...
A może, bo ja na minimapie wyszukuję, ale nie ma tego. No cóż.
On czasem do rzeki wpadają, wiesz? I na przykład jak był najazd u ciebie na chacie, to właśnie sporo z nich w rzece było.
No. No, ja, jak ja nagrywałem film, to też właśnie. Ej, nie wiem, czy nie wyłączyć la... Albo nie. Czy my idziemy do Barsona, Gremlin?
E, nie mówi się e, jego imienia.
Przepraszam, czy my idziemy do tej osoby, o której myślę?
Tej osoby, której imienia nie wolno wymawiać.
No, czy my właśnie idziemy do tej osoby, tak? Dobrze.
Tak.
Zaczynając się na B, a kończąc na Arson.
<laughs> No ba.
<laughs>
Zaczynającą się na B, a kończącą na Barson i ty.
O Boże.
Ten. Czekajcie, bo tu gdzieś jest ten cholerny... Tu jest...
Ej, nie, bo potem będzie Barson nagra film yy, Huarix, Gremlin i Ardena.
Dobra, tu trzeba przeskoczyć przez...
Sorry, misklik.
No i...
A myślę, że dlaczego robimy to na twoim live'ie? Żeby było w końcu coś na ciebie, nie tylko na mnie.
A. Ej, spadaj! Ja nie jestem przeciwko nim. Ej, myślałem, że go czas dalej.
Ale tu nie chodzi o to, żeby być przeciwko komuś. Tylko chłop sam wyszedł dzisiaj z...
Czyli kradniemy mu bazę.
A mogę itemy wziąć? Mogę itemy?
No, no to właśnie dlatego powiedziałem o tym, że nieczym wysadzimy, to musimy...
Gdzie ma wyjść?
Jak to ładne są te wieżyczki nawet.
Tak, nie, wieżyczki zostawimy, tylko podziemie się zawali.
Szkoda je wysadzać. Szkoda je wysadzać.
Nie, wieżyczki się zostawi, ale podziemie się chyba.
Czekajcie na mnie też chcę, bo przecież ja nagrywam film, to muszę to nagrać.
No to widzisz, chłopie. Kto pierwszy, ten lepszy. W ogóle gościu, który ma buty ze speedem, tak, z Soniciem trzy jest na samym końcu.
Nieprawda.
Skrzynki.
Jak to?
To spiegol chce, to to zbierze.
<laughs>
Okej.
Jedzenie.
Ej, ale cham!
Jakieś buty.
Co? O czym mówisz?
Ej, ale Barson jest sprytny.
Co?
Ej, bo w tej, bo w tej skrzynce tutaj, nie?
No.
Pamiętasz, jak wczoraj chciałem ukraść mu diamenty i tą sztabkę netherite'u i w ogóle?
No. To co?
Już tego nie ma.
Ojej.
Aha, pan Gremlin trzydzieści dwie minuty temu, okej.
<laughs>
<laughs> Nie było tematu. <laughs> Ej, wczoraj mówił, ej no, nie kradnij go, przecież on jeszcze jest na serwerze.
O!
Po czym Gremlin
No ale to ja dopiero jak wyszedł z serwera.
O! Ja nic o tym nie wiem.
Ej, e, tu mam coś, co by się mogło wam przydać.
jest chamem.
Nie wiem, może mm, albo szpiegolowi. Dużo belek świerkowych.
Gdzie, gdzie ty? Gdzie ty, jak tam?
Tu.
A, ty, a, co?
Nie ma już. Nie było tematu.
O, jaki magazyn.
Nie, no belki świerkowe są tutaj.
Ja będę miał fajniejszy. Ej, no Gremlin, ale ty jesteś chamem, wiedziałeś, że ja poluję na te itemy.
E, tu, tu, tu. <laughs>
No co się głupio śmiejesz? Ej, te tory se zabiorę.
Ale to było w tym...
Bo te tory mi się przydadzą.
Zabierz sobie. To mi się przyda. A, wezmę sobie też to.
Oznaczę po tym live'em, albo wyślę Barsonowi. Ej, nawet ja, ja nawet nie miałem w tym ferworze walki co tu zabierać.
Mm.
Ja wszystko wziąłem. Idę stąd. Mnie tu nie było. <laughs>
Ja generalnie zastanawiam się, panowie, czy nie zrobimy tak.
Zabiłem tego wieśniaka.
Czekajcie, weźcie my może pierw, zróbmy jakąś skrzynkę na górze i będziemy sobie później nosić rzeczy, wyniesiemy, każdy, nie wiem, zrobi sobie po jednej skrzyneczce i, i sobie podzielimy te itemy, bo na przykład ja widzę, że parę rzeczy bym Basi zaniósł, na przykład te kalcyty, bo jej się to może przydać do jej budowli.
No.
Ja muszę iść, bo ja muszę jeszcze lalkę przeczytać.
A, widzisz.
No lalka czeka. Niestety.
Ale la la la. A ona nie buduje z diorytu?
To co? Ale wiesz co, tutaj też się może przydać jakby na zastępstwo. To nała.
Dobra, to ja, ja bym pomógł, ale muszę lecieć.
No jasne. To chodź, Huarix, na górę.
Dobra. Miłego.
Chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę.
Gdzie ty jesteś? Poczekaj, idę, idę, idę.
I jestem już na schodach na górę.
Wait, poczekaj, bo spadłem. No nie wiem, czy z tego zrobię film, bo czasami przez tego live'a mi tak laguje, że nie wiem, czy z tego film wyjdzie, ale i tak wstawię.
Tylko... Aha.
Ważne, że będzie film.
E, dobra, tu jest jedno. E, dobra.
No, najważniejsze. Dobra, jestem tutaj. I co dalej?
E, tu sobie wrzuć swoje rzeczy. Ja tu sobie wrzucę te rzeczy, które ja, że tak powiem, jońkuję. E,
Nazywa się to konfiskacja.
tak, konfiskata mienia.
Nie. No, konfiskacja. No, jakoś tak.
E, I wiesz, i nawet później jak będziemy sobie to nosić czy coś, no bo wiesz, ja na przykład, tylko ja będę musiał więcej sobie skrzynki wziąć, bo mm, Ja miałem pojedynczą, ty masz podwójną.
Bo jak ja, ja wziąłem tyle itemów, że ten, ale w sumie tyle tego drewna aż tak chyba nie będę potrzebował.
Co ci ja Basi chcę zanieść ten kalcyt, bo się...
Chyba że na patyki.
Basi może się kalcyt przydać, tak wiesz. Jakieś takie rzeczy.
A ja to drewno sobie wezmę na patyki i potem na sprzedaż. To się zyskiem mogę podzielić.
E, czekaj.
A coś on ma w tych piecach? Nie. Ej, ma żelazo.
No to bierz żelazo. Dobra, chodź na razie. Chodź.
Gdzie?
E, do drzewa życia. E, do, do świętego drzewa.
A tu poczekaj, bo ja tu s-, tu wyszedłem se-, sobie na górę, sortuję itemki.
Okej.
Bo tak naprawdę co mi się przyda tylko, nie? Czekaj, to węgiel, spawner.
A to wiesz, to na spokojnie.
No, do wiertara. Ej! A co on tu ma ciekawego? Zobacz, co on tu ma.
Chodź no tutaj, na dół do mnie pierw. Trzeba wybić krasnoludy.
Poczekaj, poczekaj.
Ra, ras na kras, rada kra, był, rasa krasnoludów
Już idę, już idę, już idę. Mm.
przestanie zaraz istnieć. A wiadomo, że jeżeli mówimy tutaj o jakiejkolwiek magii, to pierw, jeżeli mówimy o magii krasnoludzkiej, to w pierwszej kolejności trzeba zniszczyć ich religię.
O tak. Tak, na to by wychodziło, nie?
Gdzie ty jesteś?
Już idę, już idę, już idę, już idę.
Czekam na ciebie, kolego. Hello.
Mm, romantycznie.
Romantycznie to będzie mój miecz w twoich plecach, wiesz?
Taki jesteś, kozak?
Jestem, no.
<laughs> Dobra.
Jestem seksualna niebezpieczna.
I to idę tam do ciebie. Nie! Boże, trzeba to wyciąć. Chociaż...
Ach. Sam jesteś wyciąć.
Albo tytuł dam, tytuł dam,
Ciesz się, że rodzice cię nie wycięli ileś lat temu.
dam tytuł ten, Gremlin jest, ma zboczone myśli.
Chodź tutaj.
Dobra, gdzie ty jesteś? A, do świętego drzewa, tak?
Już, już, no tak, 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 tak. Poczekaj, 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 poczekaj już.
Nie! <laughs> Wiedziałem, że to zrobisz. Czekałem, że, że włączę F jeden, żeby to lepiej wyglądało. Jeszcze ten zombie, który na nas idzie. Ej, nie. <laughs> Zabij go. Ja chcę to z góry widzieć, naprawdę. Mam nadzieję, że to T N T mnie nie dosięgnie. Poczekaj, mam jakieś bloki? Nie mam. Ja chcę, ja chcę wykopać jakieś bloki, żeby widzieć to, proszę.
A już wiesz, że wybuchło.
Ej no! <laughs> Grałem tego!
<laughs> Co za gość? Co za gość?
No kurde, ja chciałem się podbudować, żeby lepiej widzieć, a ty bez mojej wiedzy to wysadziłeś. No dobra, widzowie, tak się prezentuje drzewo.
Drzewo, drzewo życia.
Tak, drzewo życia.
Drzewo życia, pół, drzewo, drzewo życia, a w zasadzie święte drzewo e, jest symbolem.
Barson umarł. Barson umarł. Essa, bierzemy jego item. Mm.
Czekaj, bo to jest tak, trzy, mo, mo, możemy tylko trzy na chunk. Ja mam jeszcze dziewięć T N T. E, chcesz e, je? Jak, mm, część?
Ty poczekaj, bo muszę zamknąć drzwi.
Sprytnie. Oj, bo zapomniałem wyłączyć głośników no, przy telewizorze i mama włącza Ojca Mateusza.
A, no nieźle.
I na cały dom muzyka z Ojca Mateusza. Ej, czy to nie jest i- idealny moment, że w idealnym momencie, kiedy uśmiercamy Barsona, <laughs> leci muzyka z Ojca Mateusza?
No. Uważaj, bo... Czekaj, chodź, podprowadzimy tego creepera. Czekaj, trzeba byłoby go...
A.
O nie, dobra, on sobie poszedł w innym kierunku. E, czekaj, dam ci...
No to można go zwa-, zwabić.
Chodź tu, chodź. Dobra, ale chodź, czekaj, dam ci.
O, o, daj mi
Raz. Nie, nie tak, nie tak, nie tak. E, dobra, oddaj mi trzy. Okej.
No to masz trzy, masz. A to ja mam sześć, co mam z tym zrobić?
Dobra. E, masz tam jeszcze dźwignię jakąś? No jak to co?
Dzięki.
E, wysadzamy, tylko pamiętaj, że jest zasada trzy T N T na chunk.
To poczekaj, włączę F trzy plus G, nie? Dobra. To jest ten chunk? No dobra, no to...
E, dobra, gdzie tu będzie? Gdzie tu?
Ja chcę wysadzić mu magazyn.
Tu? No dobrze, nie ma problemu. To sobie możesz też redstone'em ten albo...
Eee!
<clears throat> Dobra, cyk.
Widzowie, po magazynie już.
Cyk.
Cyk, cyk, pyk. Dobra, ja już mu magazyn wysadziłem, także... Ej, ale to jest...
Jesteś pewny?
Bo wchodzisz na mój chunk. O nie! Pierdzielamy. Dobra, nagram to. O tak.
O, ale dostałem strzał.
O!
Oj, oj, oj.
No tak. Niech te itemy się płoną. Ej, żałuję, że nie mam lawy.
O, miecz jakiś. Tu wcześniej nie widziałem.
Żałuję, że nie mam lawy, kurde, bo bym to palił wszystko. Tak efektywnie i efektownie. O żelaza
O, pogromca nieumarłych, pierwsza pomoc. Okej, może być.
Nie rozumiem tej pierwszej pomocy, ale dobra, nieważne.
To jest self-care.
Nie było, nie było tematu. Yy, dobra, idziemy już do, na górę? Yy, bra-, brać te itemy?
No.
Czy jeszcze wysadzamy to wszystko?
Nie, no to już nie ma czego wysadzać, nawet nie mam czym wysadzać.
Ja bym wziął kowadło tylko. A, ja mam jeszcze, ja mam jeszcze przecież
No to bierz. A, tobie, to już ci wyrzucam, proszę. A, no to jak chcesz, no to jedziesz tutaj możesz.
ja mam jeszcze trzy T N T.
Bo to akurat ja wysadzałem.
Trzeba bardzo.
Nie musisz tak koło siebie, mogłeś ten.
Łe. Uciekam. O, kaktusa sobie wezmę chociaż. Ej, wait.
A, i widzisz, jak ty to zrobiłeś brzydko?
A bo tu jest woda, wait. Czekaj. Ale to na ziemi bym musiał postawić, to jest też błąd.
E, no tu trzeba posypkowe miejsce.
Ej, daj tą dźwignię, daj tą dźwignię.
E, ja nie mam. Dźwigni.
Yy, a tu jest na ścianie, dobra. Uwaga widzowie. Dobra, uciekam, <laughs> uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, pięknie wyskoczyło.
Pięknie.
Dobra.
Najważniejsze, że drzewo życia. Święte drzewo, które było symbolem władzy krasnoludów. Krasnoludy wyginęły.